Dobra, teraz pytanie, co robimy?
Ja...
Idziemy kraść wódkę.
Wódkę? Ale on ma szesnaście lat.
szesnaście lat miałaś ty.
To z nim nie możemy, co?
No. A, a, a i na ile wygląda?
Na dwadzieścia pięć.
Nie, dwadzieścia osiem.
Cztery dychy.
Co ty gadasz, czy dobrze trzymasz?
Pijesz piwo?
Nie, bo ja autem jestem. Ja autem z synem jestem, niestety to nie mogę, nie? Ale innym razem może chętnie, w weekend.
Mój tata ma trzydzieści lat.
Jak?
Ja trzydzieści lat mam. No to mój syn.
To jest... Co ty gadasz?
No serio.
To on mnie wziął ciebie.
No. Takie geny! Ma, mama wyższa po prostu, tak? O jest.
No kurde, a to.
Nie każdy się wysokim urodził, no.
Ja, ja, ja ostatnio też byłem, byłem troszeczkę tutaj.
Mhm.
Tak się napierdolam, że, że, że rękę złamałem.